Drogi słuchaczu, wpłacając raz w miesiącu wybraną przez siebie kwotę, pomożesz w utrzymaniu naszego emigracyjnego podcastu. Liczy się każdy grosz. Zapraszamy na stronę patreon kropka com, pisane patreon kropka com, na Polskim Trójkącie. Zostań naszym patronem.
Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Majka, wiem, że to głupie, ale ciebie chyba mogę zapytać. Ile daliście w kopertę?
<laughs> No masz, o to samo chciałam ciebie zapytać. Piotrek trzy razy zmieniał kwotę.
No, ale stanęło na trzystu.
No, mówiłem ci, Agnieszka, że przesadzamy i to grubo.
A, niech tam.
No to ile daliście?
Pięć stówek. Uwierzycie?
E, to żadna przesada. Wy jesteście rodzina, to raczej mus. Co innego my.
Mówiąc szczerze, to zupełnie nie na rękę mi ten wydatek. Odkąd <clears throat> Piotrek nie pracuje, to, to u nas cienko. Żeby Mira nie poprosiła Basi o zajęcie się Helenką, to bym nie poszła na te chrzciny, a tak to nie ma jak się wykręcić.
O, to Basia będzie na bankiecie siedzieć z małą?
Ta, i Sławek, Basi mąż, też się na to załapał.
Bo Sławek się trzyma Basinej spódnicy, nawet jak trzeba pilnować dziecka. Staszek już ich tam zawiózł.
No to fajnie, bo przy okazji Basi wpadnie jakiś grosz.
Zaproponowali dwadzieścia dolarów na godzinę. Zastanawiałam się, czy im Piotrka nie podsunąć.
<laughs> Jako babysitter? Genialne. Tylko jak go znam, to podejrzewam, że gotów oddać dziecko za pilota do telewizora.
No spokojnie, nie do każdej stacji.
Słuchajcie, zjemy jeszcze przed wyjściem po kawałku szarlotki?
Z przyjemnością.
E, twoja?
A widziałaś kiedy w tym domu nie majusiowe ciasto?
No fakt.
<laughs> To ja zamawiam dwa kawałki.
<laughs> A do tego herbatę czy kawę?
A nie, no to właśnie.
E, ja tylko ciasto, nie wiem jak. No właśnie.
Już kroję. A wy, chłopaki, ustalcie, którym samochodem jedziemy.
Naszym, bo większym.
No i wszystko jasne.
Majka, a co ty masz na tej lodówce? Zdjęcie z U S G? Ej, Majeczka!
<laughs> No, trzymałam tą wiadomość na deser. Będę babcią!
No gratulacje, no cudowna wiadomość, kurczę.
Uuu, gratulacje! <laughs> Ojej, to kiedy się dowiedziałaś?
Basia mi położyła pod choinką prezent od Maćka, a tam to zdjęcie.
Ale numer. Wiesz, kiedy się urodzi?
Tak, w kwietniu.
No to babcia Majka ma ostatnie podrygi wolności. Hmm.
Nawet, nawet nie wiesz, jak, jak jestem przejęta i wzruszona.
A jak Joanna się czuje?
Bardzo dobrze, ale nie chcieli ryzykować przyjazdu na Boże Narodzenie do Stanów, więc, więc my...
Polecimy z Majusią do Polski na chrzciny. Nareszcie. I ja od razu do tego mojego Krakowa mm. i na rodziców, i Marysi grób zajrzę i... No, no wiecie w ogóle.
O nieba, ale wiadomości. Super.
A dasz sobie sama radę w tej podróży z Piotrkiem, bo na Betty to już nie ma co liczyć. Hmm.
No pewnie, że dam.
<clears throat>
A Betty rzuciła robotę w tym samym dniu, kiedy dostała od ciebie Order of Protection.
Hmm.
No, dłużej nie dało się już tego tolerować. Czy ty uwierzysz, że ona w Wigilię czatowała pod naszymi drzwiami?
Żartujesz. I otworzyliście?
Nie! I wreszcie poszła sobie.
Ale jak się okazało później, zostawiła mi prezent.
No, Rolexa ze spersonalizowanym cyferblatem i wygrawerowanym Chris, my love forever.
No wariatka!
O, zaraz tam wariatka. Lepiej doceń, Majusia, kobiety potrafią kochać.
O!
Ach, chłopie, ty nie wiesz, co mówisz. Jak jakiś paranoik od tygodni rozglądałem się, czy ktoś za mną nie, nie chodzi i mnie nie śledzi.
No i nigdy się nie zawiódł. Bo Betty jak nie w swoim czarnym B M W, to w szarym Fordzie.
Jezus, to ona zmieniała samochody.
No, brała auto od Wiśniewskiego, jak był w Polsce.
Chris, a co z tym zegarkiem? Pokażesz?
No chyba cię pogięło. Oddałem na policję, żeby się tym zajęli. Ja nie chcę żadnego kontaktu z tą kobietą.
Wpadła do nas rozhisteryzowana zaraz, jak jej szeryf dostarczył ten Order of Protection. Basia się przestraszyła, ale Sławek przytomnie wyprowadził Betty na powietrze i było po sprawie.
No, trzeba było wezwać policję.
Nie chciałam robić dodatkowej zadymy. Stała pod domem jeszcze chwilę i coś wykrzykiwała, ale, ale w końcu poszła do siebie, to znaczy do Wiśniewskiego.
A taka fajna babka, no naprawdę.
Mhm.
Szkoda tylko, że więcej krzyku niż rozumu.
I co?
Wiśniewski nadal w domu ją trzyma?
Nie. Mówił, że pojechała na Florydę do jakiegoś e, kolegi.
Amen. Ale powiem wam, że nie myślałem, że mi się takie coś jeszcze w życiu przydarzy.
No, ja to ci nawet trochę zazdroszczę.
<laughs> Zazdroszczę.
No faktycznie.
Dobre sobie.
<laughs> Prawda? Mój mąż, dawny celebryta, aż w końcu po latach ktoś go zauważył i docenił.
Agniecha, daj spokój. Ty wiesz, że ja bez ciebie to jak dziurawy but.
Mhm, mhm.
Dobra, dość o tym. Agnieszka też ma dla was newsa.
No.
Mów!
A z przyjemnością. Podjęłam zawodowe decyzje.
Jakie?
Od stycznia zaczynam studia
Wow!
psychologię.
Ale piękna ta kartka na chrzciny.
Dziękuję, sama malowałam.
No przecież widzę. Masz może jeszcze jedną? Też bym chętnie dał takie cudo, bo ta moja to wygląda jak bida z nędzą.
Iwona ma, mówiła, że wspólną dacie.
A, to okej. A mówiła ci, za ile będzie?
Niedługo, ale wiesz, jak z nią jest.
To może do niej zadzwonię, bo głupio byłoby się spóźnić, nie?
Lepiej jej nie poganiaj. Swoją drogą, po co wymyśla z tymi kwiatami? I tak się zmarnują. Bezsensowne wydawanie pieniędzy.
No wiesz, swoje wydaje.
Tak? A mówiła, że twoje.
Nie, nieważne.
Przy okazji to ja uważam, że wy żyjecie ponad stan. Te podróże między Londynem i Paryżem i to nieustanne przylatywanie do Stanów.
No wiesz, chciałem święta być z babcią. Ona po tym wylewie taka krucha jest. Nie wiadomo, jak długo jeszcze z nami pobędzie.
Nie, no oczywiście, ale ja nie mówię o rodzinie, tylko o twoich i mojej siostry fanaberiach.
W fanaberiach?
Przecież te podróże kosztowały was fortunę. Czy to nie jest życie ponad stan?
Przepraszam, ale skąd wiesz, jaki jest nasz stan? Znaczy, mój stan. Poza tym, wiesz co, nie podoba mi się, Sabina, to zaglądanie do naszej kieszeni, wiesz?
No, przepraszam. Myślę jedynie o tym, że twój syn, nasz bardzo zdolny Adamo, na pewno by się ucieszył z jakiegoś finansowego wsparcia. To młody artysta, w którego trzeba inwestować.
Mój syn jest młodym, ale dorosłym człowiekiem i ma pełną wolność w decydowaniu o swoim życiu.
Ale ja nie mówię o decydowaniu o jego życiu, tylko o dofinansowaniu syna przez ojca.
Chcesz powiedzieć, że jestem złym ojcem?
<laughs> Nie no, skąd? Tylko że gdybym ja miała takiego syna...
Wybacz brutalność, ale nie masz. Więc bądź uprzejma nie wchodzić ze mną w dyskusję na temat rodzicielstwa, okej?
No, celnie uderzasz, ale pozwól, że dokończę. Chodzi mi tylko o to, żebyś postarał się zrozumieć i docenić wrażliwego artystę.
Dajże spokój. Dorabianie ideologii do biografii Adamo to jak... Jak... Dobra, niech będzie coś z twojej działki. Jak malowanie Mona Lisy sprayem, okej? Dużo hałasu, a sensu żadnego.
Jeszcze raz ci powtarzam, nie doceniasz.
A ty przeceniasz.
No masz. <laughs> O wilku mowa.
Adamo?
Halo, synu?
Papa, musisz się o tym dowiedzieć pierwszy.
Niech zgadnę.
Chcesz zgadnąć? A to bardzo proszę.
Żenisz się.
Że co? Żenisz, ale po co?
A to masz, nie wiem, indywidualną wystawę w Bytomiu.
Jeszcze nie, ale kiedyś na pewno to się stanie. Ale na razie pudło i pudło.
No to co to może być? No, a wiem, yy, loteria. Wygrałeś jakiś, nie wiem, solidny pieniądz na loterii.
Wiesz co? Prawie tak, prawie tak.
Jak prawie? No co ty, synu, bredzisz? No albo się wygrywa, albo nie.
Jezu, nie wszystko jest o pieniądzach.
O tak? To może tą refleksją podzielisz się z Sabiną, która zresztą tu koło mnie stoi.
Fantastico! Weź mi na speakerphone.
Już.
Sabi?
Haj, młody człowieku.
Sabina, mam to! Dostałem kontrakt!
Co? Dostałeś pełny etat u kostiumologa?
Tak, ale to nieważne. Będę malował mural Adama Didura.
O mój Boże!
Didura? Synu, czy ty mówisz o tym Adamie Didurze? Tym wielkim śpiewaku? Najznakomitszym basie?
O tym samym!
A potrzebujesz na to jakąś kasę?
Andy, co zrobić z tymi rzeczami Betty?
Rzuć do kartonu, jak poda adres, to się jej wyślę.
No, spakować mogę, ale grosza do wysyłki do tej stakerki nie dołożę, sorry. Już te chrzciny drenują mi kieszeń, a w ogóle co to za pomysł, żeby obcych ludzi spraszać?
No, nie spodziewałem się, że nas zaproszą.
Co nie? Przecież ja tych młodych w ogóle nie znam. Ale to pewnie o kasę chodzi.
Dziecko przyjmujące sakrament to radość nie tylko dla rodziny, ale dla całej wspólnoty wiernych.
Amen. Święty wróciłeś z tego lichenia. Okej, masz uprasowaną koszulę, a garnitur wisi na drzwiach od sypialni.
No ja ty kochana, dbasz o mnie jak matka.
Ej, tylko nie jak matka. Ja się na taką pozycję nie przyjmowałam. A poza tym, mój drogi, z matkami to się raczej nie sypia.
No właśnie, Grace...
No weź się ubieraj, żebyśmy na te chrzciny dotarli o jakiejś przyzwoitej godzinie. Chociaż na obiad, jak już tyle płacimy.
Przestań, są rzeczy ważniejsze niż obiad.
A piramidę potrzeb znasz? Najpierw trzeba być najedzonym. A ja dziś nie miałam nic w ustach. Ruchy, ruchy, Andy!
Grace, poczekaj.
No co ty? Teraz ci się zabrało na amory?
Mm.
Weź mnie nie całuj, mam już zrobiony make-up.
Mm, mniam, całkiem dobry.
A ty co? Wyspowiadać się chcesz, że mi tu klękasz? A po imprezie to możemy i na kolanach, czemu nie?
Grace, przestań tyle gadać.
Bo co?
Bo, bo, bo ja chciałem, no chciałem ci się oświadczyć.
Cześć, Krystek. Gotowi już jesteście?
No tak, czekamy tylko na Gabi. Pojechała zatankować auto, bo Kaśka i młodzi to już dawno są w sali bankietowej.
A mama, mama w jakiej kondycji?
Ja no, marudzi od rana, że takie wyjście to już nie dla niej, ale kopertę przygotowała grubą.
Mhm. Dałeś jej wszystkie leki?
No, Gabi jest od tego, w końcu za to jej płacę.
Hello, Brad. Oboje płacimy.
A dobra, już nie bądź taka wyliczona. Coś jeszcze chcesz? Bo idę wskoczyć w garnitur.
To ty jeszcze nie jesteś ubrany?
Ja mam wielkie mimecy. Wkładam gajer i chłop jak malowanie.
Krystek, daj mi no Kryśkę do telefonu.
A no przecież mamusia zaraz się z nią na tych chrzcinach zobaczy.
Powiedziałam, daj mi moją Krysię.
Mamo, czy mama powiedziała moją Krysię?
Nie gadaj, tylko słuchaj teraz, bo później może nie być okazji. A ja ci to, Krysia, teraz muszę powiedzieć,
Ale, ale, ale co?
że cię, dziecko, kocham i że nigdy nie żałowałam, że nie usunęłam tej ciąży.
O Boże, mamo.
O Jezus Mario, kiedy oni tu w końcu będą?
Przecież mówiłam ci, że są w drodze.
Dzwoniłaś, upewniałaś się?
Ja, wyjechali z hotelu w downtown jakieś trzydzieści minut temu. To będą tu lada chwila.
To może ja poczekam na zewnątrz.
Jan, przy takim mrozie? Weź się opanuj. Chodź do baru, napijemy się jeszcze.
Nie, nie, ja napiję się dopiero jak cię wszystko to się uda.
E, ty panikarz jesteś. Ja idę po drinka.
Ani się waż, tu ze mną czekaj. Przecież musisz mnie przedstawić, no.
O Jezu, uspokój się, Jan. To są swojaki. O, Mira ze Staszkiem idą.
O, no jak tam nasza Helenka? A, pewnie śpi jak aniołek po chrzcie.
Ona i przed chrztem była jak aniołek.
Ale widział wuj, prawie wcale nie zapłakała, jak na nią ksiądz wodę lał.
Dzielna po matce.
No nie strachliwo.
Słyszy wuj?
Ach, zostaw, Staszek, twój wuj dziś głuchy.
A to świeczki trzeba do uszy kupić i przeczyścić.
Jakie znowu świeczki?
No raczej nie do romantycznej kolacji z panią Krystyną.
Miruś, dej ze spokój chociaż dzisiaj.
Mira, może czas na utemperowanie języka. Przed chwilą z kościoła przecież żeś wyszła.
Bo niby pana Jana język to taki gołąb pokoju.
Oj Mira, ty mi się miarkuj.
A tu jesteście, gólnie po całej sali i was szukam. Czemu wy przy tym wyjściu tak styrcycie?
Albo czekamy.
Jan najbardziej.
A to jeszcze jakieś gości niedosły? Przecież narodu tyle ze szpilki nie wsadzisz.
I na dokładkę ja prawie nikogo nie znam na chrzcinach własnego dziecka.
I nie musisz. Lepiej sprawdź, kielu w kopertka przynieśli.
No ja właśnie dlatego was szukam. Ta skrzynka na koperty to pełniusieńko była, a z niej wystawało. Tośmy ją z Kryskiem opróżnili. Co by komu do głowy nie przyszło, co z niej wyjąć.
Jezus, a kany mama to zaniesła?
A w reklamówkę dała.
Ale ja nie pytam co, tylko gdzie?
Ty na mnie głosu nie podnoś.
Oj, Jezus, przepraszam, no zdenerwował jak się.
A nie ma o co. Krystek na niej okrakiem siedzi, co by nie wypadło.
W imię ojca i syna, leć Stasek odebrać.
I zanieść do pokoju Helenki, żeby jej ten biedny Krystek nie musiał wysiadywać cały wieczór.
Dobry pomysł, to ta Basia nie tylko Helenki przypilnuje, ale i tych pieniędzy.
Jaka Basia?
No kuzynka pani Majki, co niedawno przyleciała z Polski. A pan Jan to co tak lato jak kot z pęcherzem?
Nieważne, a tej Basi to można ufać?
No jak mojej Helenki pilnuje, to chyba można, nie?
Spokojno głowa, Basia ma oko jak sokół. Nic jej nie ucieknie. Jasiek, a co ty wyprawiasz? Nie otwieraj ciągle te drzwi, bo mi zimno, po krzyżu mi ciągnie.
No, no chyba jest, chyba jest!
No i to nie jeden.
Co nie jeden?
Łowsik nie jeden u pana Jana.
A co ty godasz, dziewczyno?
Jak co godą? Od pół godziny kręci się pan Jan w tom i nazad, jakby miał łowsiki nie powiem gdzie.
Miruś.
No co? Sam godałeś, że wuj Jan latał od okna do drzwi, jakby go kto gonił.
To, to ja już pójdę po tą reklamówkę.
Wcześniej trzeba było iść, a teraz stój tu, bo ktoś podjechał. To może chociaż raz, nie wuj, a rodzice dziecka przywitają gości, co?
Dobrze, już dobrze, nie krzycz.
Dagmara, Dagmara, jest! Popatrz! Przyjechali, przyjechali!
Jasiek, a ty co? Papieża żeś uwidział?
Prosimy, prosimy, czym chata bogata. Prosimy do środka.
W imię ojca i syna, a ten komu się tak kłaniał?
Cześć, to Sławomir, witajcie kochani.
Cześć, to Kajra. Dzień dobry, dzień dobry.
No, co tak późno?
A bo są takie ciągle korki, a ty jak zawsze taka piękna.
A ty jak zawsze dżentelmen.
Staszek, Staszek! To jest chyba ten Sławomir.
No,
Cześć, to Sławomir, witam.
Mira, nie drzyj się tak.
Ale, ale to jest ten prawdziwy Sławomir?
No, no na, na to wygląda ty. Jeszcze jest z nim Kajra, no, no nie wiesz.
Chciałem, żeby, żeby pan poznał e, moją żonę, proszę bardzo.
Cześć, tu Kajra.
Cześć, cześć, witamy, kochani.
O Jezu.
Kajra, Sławomir, poznajcie, to jest właśnie Jasiek, Jan Koms.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Hello, hello.
Ale zaszczyt, zapraszamy. Witamy serdecznie.
A, ale przepraszam, ale, ale, ale skąd?
Thank you, thank you.
Pa, państwo u nas?
Po prostu mieliśmy taki y, koncert, no i postanowiliśmy tutaj y, do was przyjechać. Jest nam bardzo miło, ale słuchajcie.
Ale, ale właśnie, ale. Mów, Sławomir, mów, nie wstydź się, mów, mów, chłopaku,
Chciałem wam powiedzieć, że ja mam w kontrakcie, e, no po prostu zapracowałem na to, nie ukrywam, jestem już gwiazdą.
Tak, tak.
E, po Ameryce podróżuję tylko z jednym przewodnikiem.
I to najprawdziwszym, jedynym, w swoim niezwykłym, niezwykłym urodzaju.
Chciałem Państwu przedstawić najlepszego fachowca od Ameryki, od show biznesu, od Hollywood.
No, kto to jest? Kto? Kto?
O Jezu! O my...
Pani Kata... Pani Katarzyna?
Yy, tak, figura.
To ja. Jaka?
Wow, nie wierzę.
Katarzyna Wow!
Katarzyna figura?
No, ale słuchajcie, ja, ale ja bardzo przepraszam, ale ja muszę, ja muszę, bo to jest figura, to jest idealna figura.
Ona jest u nas?
Czy wy widzicie, to idealny to po prostu wszędzie. Ja po prostu nie mogę się napatrzeć, Sławomir, jak
Nie mogliśmy się na państwa doczekać!
No, no nie mo-
Ja się, ja się nie mogę napatrzeć od, od pierwszego filmu, jaki zobaczyłem. Ja chciałem być tym krasnoludkiem, co tak skakał.
Nie, niemożliwe. Mamy...
Ja też, naprawdę, ja też chciałam. Nie, chciałam też tak skakać. Ale ja nie, ale ja na tą figurę nie mogłam się napatrzeć.
No mamy tutaj prawdziwy pociąg do Hollywood. Oh my gosh, oh my gosh.
Nie Nie traćmy
Naprawdę był dobry film.
Nie wierzę, oh my gosh.
czasu. Tak, to też pamiętam. Słuchajcie, nie traćmy czasu, powiedzcie, gdzie jest garderoba.
Już, już, już zaprowadzimy.
Na końcu korytarza.
Ale zaraz, chwila, jak? Jaka garderoba? Co tu się wyprawia?
No teatr. Będzie teatr. Albo z koncertem teatr właściwie. Tak to wszystko razem będzie. Albo bal.
Albo...
Bawiłem grubo się w Ameryce.
Stasiu, ale nam wuj niespodziankę sprawił. Trzeba się będzie z nim pogodzić.
No w końcu.
Wysłuchali Państwo sto czterdziestego trzeciego odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. Wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako Krystyna, Jadwiga Rupp jako Omazyta, Anna Granat jako Kaśka, Małgorzata Palka jako Dagmara Dower, Iwona Duszek jako Sabina Sabatier-Patel, Renata Granat jako Mira, Weronika Urbanowicz jako Gabi, Anna Tarasiuk jako Grace, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Wojtek Włoch jako Adam, Bartłomiej Jałocha jako Staszek, Adam Glinka jako Krystek, Szymek Koszałka jako Adamo Vicelli, Wojtek Dorula jako John Kois, Dariusz Lachowski jako Andrzej Wiśniewski i gościnnie Katarzyna Figura, Sławomir i Kajra. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Karol Kotański. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. W słuchowisku wykorzystano fragment piosenki w wykonaniu Sławomira i Kajry za zgodą autora. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką podcasty, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Sponsorami tego odcinka są Radio dziewięćdziesiąt dwa kropka siedem F M, doktor Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu, telefon sześć trzy zero trzy siedem dwa pięć osiem zero jeden, psychoterapeuta Lech Konrad Figurski, sześć trzy zero trzy trzy pięć szesnaście osiemdziesiąt sześć, Salon Manikir Pedikir Chic Paris w Schaumburgu, osiemset piętnaście siedem dziewięć dziewięć dwa pięć trzy pięć, Danuta Żerańska, agencja Sami Swoi, od lat pomaga znaleźć najlepsze ubezpieczenie zdrowotne, Medicare i Obamacare, także podróżne i na życie. siedemdziesiąt cztery sześćdziesiąt dwa West Belmont Avenue, Chicago. siedem siedem trzy cztery jeden siedem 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 sześć dziewięć. Nie wyobrażasz sobie, jakie dekoracje na różne okazje można wyczarować z balonów. Perfect Creations znajdziesz na Facebooku, Instagramie i TikToku. Telefon osiem cztery siedem cztery dwa jeden trzy jeden dziewięć cztery. Adams Jewelry. Najpiękniejsza biżuteria w mieście. trzydzieści dwa czterdzieści dziewięć North Harlem Avenue, Chicago. Potrzebujesz implanty? Najlepiej w Metropolitan Dental. siedemdziesiąt trzydzieści cztery Cermak Road, Berwyn. siedemset osiem siedem cztery dziewięć osiemnaście czterdzieści cztery. Najlepsza polska kuchnia w Chicago. Pierogi Kitchen, osiemnaście pięćdziesiąt sześć West North Avenue, Chicago. Ryszard Kaczor, doradca podatkowy i finansowy, prowadzi indywidualne i biznesowe plany emerytalne. Schaumburg, telefon osiem cztery siedem pięć osiem cztery dziesięć czterdzieści. Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa to Twój bank. ProHealthcare Solutions, medyczny billing, audyty, E H R Consulting i credentialing. Telefon dwa dwa cztery cztery trzy jeden sześć dwa dwa jeden.
Na polskim trójkącie.
Hej dziewczyny, no w takim salonie jeszcze nie byłam. W Chic Paris łączą chicagowską energię z elegancją Paryża. W Mani i Pedi światowe trendy, europejskie produkty i stylistki artystki, a czysto, że aż pachnie. Wpadajcie na paryski dach w Schaumburgu. Warto. Dla nowych klientek piętnaście procent zniżki. Telefon osiemset piętnaście siedem dziewięć dziewięć dwa pięć trzy pięć. Chic Paris jest też na Insta i fejsie. Polecam. Gabi Zajączkowska.
Nasza Unia to więcej niż bank.
Did you know there's a safe and secure financial partner right in your neighborhood? The Polish and Slavic Federal Credit Union, America's largest ethnic credit union. Become a member and get everything you need. Convenient online and mobile banking, debit and credit cards, over thirty thousand surcharge-free A T Ms throughout the United States and more. Stop by and let us help you and your family achieve all your financial goals. For a branch near you, visit P S F C U dot com.
Bolało mnie tak, że nie dało się pracować, po prostu nie dało się żyć. Byłem zdecydowany na nóż chirurga. I ostatnim rzutem na taśmę poszedłem do kliniki leczenia bólu przewlekłego. Pyta się pani, czy pomogło? Ja bym doktora Grochowskiego po rękach całował. Nic nie boli. Od ponad roku.
Doktor Arkadiusz Grochowski, anestezjolog z dodatkową specjalizacją w leczeniu bólu ostrego i przewlekłego. Zanim zdecydujesz się na nóż chirurga, umów się na wizytę. sześćset trzydzieści trzysta siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem zero jeden.
Czy miłość da się wyrazić w diamentach i złocie? Adams Jewelry Center to odpowiedź. Sklep jubilerski z tradycjami przy trzydzieści dwa czterdzieści dziewięć North Harlem, blisko skrzyżowania z Belmont. Para obrączek z czternastokaratowego złota już od dwustu dolarów. Pierścionki zaręczynowe z diamentami już od dwustu pięćdziesięciu dolarów. Srebrne pamiątki na chrzest, komunię, ślub i inne uroczystości. Polski bursztyn, artystyczne dzieła Galatea, czyli diamenty w perle. Adams Jewelry Center siedem siedem trzy dziewięć trzy zero trzy zero siedem siedem.
Bajeczne dekoracje i ścianki z balonów we wszystkich kolorach na każdą okazję. Na ślub, komunię, urodziny, imieniny, graduację, rocznicę, święta czy Sylwestra. Udekoruję salę bankietową, dom, samochód, ogród, bramę, taras. Gustownie i estetycznie. Kasia Żerański z Perfect Creations. osiem cztery siedem cztery dwa jeden trzy jeden dziewięć cztery.
Psychoterapia to podróż w głąb siebie. Jeśli jesteś gotowy, zapraszam. Lech Figurski. sześć trzy zero trzy trzy pięć jeden sześć osiem sześć.
Wszystkie dostępne na rynku ubezpieczenia zdrowotne i dentystyczne w agencji Sami Swoi. Danuta Żerańska pomaga również załatwić Medicare wraz z ubezpieczeniem uzupełniającym. Advantage Program Part C, suplement, lekarstwa na recepty Part D. Także ubezpieczenia na życie i konta I R A. siedem cztery sześć dwa West Belmont Avenue, Chicago. Telefon siedem siedem trzy cztery jeden siedem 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 sześć dziewięć.
Zapraszam, Danuta Żerańska.